W naszych rozmowach na zdrowie mamy tematy, o które Wy często pytacie i tematy, których tak naprawdę nie ma obecnie w telewizji. Dlatego dziś kolejny taki bardzo prosty, banalny wręcz temat, jak się okazuje jednocześnie temat rzeka. Po raz kolejny spotykamy się z lekarzem, z naszym stałym gościem Januszem Wietechą, a rozmawiać będziemy o witaminie C. No i wydawać by się mogło, Janusz, to co ja wiem, witamina C, czyli odporność, czyli cytryna, pietruszka, a tu się okazuje, że to jest temat rzeka. Może w ogóle zacznijmy od witamin i opowiedzmy i wytłumaczmy, czym są i dlaczego są dla nas ważne.
Temat jest popularny, ale wcale nie jest łatwy, więc prosta definicja. Witaminy to są substancje, które my musimy dostarczać z zewnątrz do naszego organizmu, ponieważ nasz organizm ich po prostu nie produkuje. I jest kilka takich substancji, na przykład amygdalina, którą mówi się, że jest witaminą. Nieprawda, to nie jest wcale witamina, to jest substancja, która zupełnie inaczej się nazywa w kategorii. Natomiast bardzo dobrym przykładem substancji niezbędnej nam do życia, której nie produkujemy, czyli jest to typowa witamina, jest witamina C, czyli kwas L-askorbinowy. Tak się nazywa w medycynie.
Po prostu. Jak na razie podążam za Tobą, wszystko rozumiem, wydawałoby się, to jest proste, ale patrz, ja natrafiłam na temat, który okazuje się właśnie problematyczny. Od długiego czasu słyszymy o tym, że trzeba się zaopatrywać w witaminę C lewoskrętną.
Mhm.
A to chyba nie do końca tak jest i chciałabym, żebyśmy ten mit obalili.
Yy, tak, odważę się w sposób kategoryczny yy, zanegować teorię o istnieniu witaminy lewoskrętnej C. Słuchajcie, to jest yy, przykład, w którym jedna z takich bardzo popularnych w Polsce osób, nie będę wymieniać nazwiska, przyznała mi się po prostu, kiedy spotkaliśmy się tutaj na Śląsku w Chorzowie, że się pomyliła. Czytając w niewłaściwy sposób kwas L-askorbinowy, myślała, że on jest po prostu lewoskrętny. Nie. Prawdziwa witamina C, to już pomijając, jest prawoskrętna i nie ma czegoś takiego jak lewoskrętna witamina C, więc jak ktoś proponuje Wam kupowanie witaminy C lewoskrętnej, że to jest to, co macie kupić, to, co działa, to jest po prostu kłamstwo, to jest nieprawda. Nie ma lewoskrętnej witaminy C.
No to kolejna historia i teraz mit albo prawda. Jak jesteś przeziębiony, idź do apteki czy tam do jakiegoś sklepu zielarskiego i kup sobie tysiączkę, kolokwialnie mówiąc, witamina C tysiąc.
Mhm.
Czy faktycznie to jest dobre dawkowanie, czy to ma znaczenie, czy nie?
Mm, żeby odpowiedzieć, to ja troszeczkę muszę sięgnąć do klasycznej medycyny i tak zwanej farmakokinetyki. Jak czasem pojawi się jakieś sformułowanie, no to zawsze będę się starał wytłumaczyć. Więc z tej definicji farmakokinetyki, czyli tego, jak zachowuje się substancja w naszym organizmie, wynika, że jeżeli sobie będziemy zjadać tą witaminę C, to już po dwóch godzinach tej witaminy C w naszym krwiobiegu nie będzie. A to oznacza, że jeżeli chcecie prawidłowo podawać witaminę C, to nie podawajcie jej w dużej ilości, czyli obalamy ten mit. Nie dajemy trzech, czterech gramów, nie wiadomo ile na tej łyżeczce, często tej chemicznej witaminy, bo z tego to będziecie mieć co najwyżej biegunkę. A to, się, co się wchłonie, po dwóch godzinach tego nie będzie. Japończycy na przykład stosują witaminę C w miażdżycy. Niewiele osób może o tym wiedzieć, ale zastosowanie witaminy C w takiej najfajniejszej suplementacji to jest podawanie pięćset miligramów czy dwieście miligramów, ale podawanie częste, czyli co cztery, co sześć godzin, a nie duże dawki.
Mhm.
Troszkę inaczej niż to, co jest popularne.
Czyli nie taka dawka uderzeniowa, która może wywołać problemy układu trawiennego, tylko po prostu systematycznie małymi porcjami.
No tak, tak.
Okej, no to już coś wiemy, ale słuchaj, teraz myślę, że w ogóle trzeba by było też powiedzieć, po co nam jest ta witamina, do czego jest niezbędna, bo tu też mogą wyskoczyć pewne ciekawostki, o których nasi widzowie nie wiedzą, jak chociażby informacje dla osób z anemią.
Mhm. Witamina C, jak każda witamina niezbędna nam do życia, ma określone funkcje. Czyli jeżeli nam będzie brakowało tej substancji, nie wiem, kilkaset lat temu płynie okręt do Ameryki, odkrywając tą Amerykę i ci, którzy tam byli żeglarze, nagle zachorowali na szkorbut. Słuchajcie, i tam chyba połowa z nich umarło z powodu niedoboru witaminy C. Czyli widać, że to jest coś bardzo ważnego. No i teraz ten szkorbut, zęby im wypadały, naczynia krwionośne pękały. Czyli teraz odwróćmy tą sytuację. Jeżeli będziemy prawidłowo suplementować, podawać w pożywieniu tą witaminę C, to nasze naczynia krwionośne będą silne, choćby tylko na tym się skupiając. Czyli wszystkie osoby, które mają problemy zdrowotne z jakimiś pękającymi naczynkami, albo takie osoby, które mają jakieś niedobory, czyli na przykład niedobór żelaza, anemia z niedoboru żelaza, powinny suplementować witaminę C nie tylko dlatego, żeby mieć silne naczynia krwionośne, ale po to, żeby wchłaniało się żelazo. Słuchajcie, żeby nam się wchłaniało żelazo do organizmu, jest potrzebna witamina C po prostu. Więc jak my nie mamy w tych posiłkach tej witaminy C, to jest problem, bo żelazo nam się nie wchłania. I często przychodzą pacjenci czy pacjentki które mają wypadające włosy, słabe paznokcie, słabą skórę i tak dalej, są osłabione, łatwo się męczą. Okazuje się, że jak zrobimy morfologię krwi, to tam mamy anemię z niedoboru żelaza, krwinki są wtedy maciupeńkie, mówimy o anemii mikrocytarnej, za mało jest hemoglobiny i właściwie nie ma tlenu, żeby ten organizm mógł normalnie funkcjonować. Czyli witamina C. Powinniśmy ją suplementować, dostarczać w pożywieniu, bo już mamy dwa powody. Piękne, zdrowe naczynia krwionośne i nie mamy problemów z niedoborem żelaza. I jeszcze jedną rzecz powiem, to jest budowa stawów i kolagenów. Żebyśmy mieli bardzo długo piękną, zdrową skórę, chronioną przed promieniowaniem słonecznym, tak jak w tej chwili ten piękny dzień, on ma swoje dobroczynne właściwości, ale też niestety jest promieniowanie ultrafioletowe, to witamina C jest nam potrzebna do budowania kolagenów w skórze i do budowania właściwej struktury stawów. Nie ma zdrowych stawów i nie ma pięknej skóry bez witaminy C.
Ale popatrz, co się dzieje. My często idziemy do apteki i kupujemy jakiś koszmarnie drogi kolagen, bo jak my go tak w kremiku wklepiemy, jeszcze w tableteczce wrzucimy, to będą cuda się działy. A tu guzik, prawda? Bo się okazuje, że jeśli ten kolagen podany bez witaminy C nie będzie się w odpowiedni sposób przyswajał, wchłaniał, to on po prostu nie działa, czyli wyrzucamy kupę pieniędzy, efektów nie ma.
Tak. Tak. Zgadza się? Czyli jeżeli chcemy mieć elastyczną skórę i prawidłową jakość e, stawów i tych kolagenów, to wartościowszym jest, ok, stosowanie nowoczesnych kremów z witaminą C i witaminą E, bo to jest jeszcze osobny temat, i suplementacja witaminy C i odpowiedniego jedzenia. Możemy zjadać ten kolagen, proszę bardzo, w naszym organizmie w żołądku on zostanie strawiony, rozłożony na aminokwasy i dopiero ten organizm od początku z tych aminokwasów z pomocą witaminy C zbuduje kolageny, a jest ich prawie trzydzieści. Więc rzeczywiście lepiej jest się zdrowo odżywiać i suplementować tą witaminę C oprócz tego, żebyśmy mieli piękne kolageny, ale od środka, a nie tylko z zewnątrz.
I o tym, co jest od środka, będziemy rozmawiać w kolejnych naszych rozmowach. Na pewno wrócimy do kolagenu, na pewno będzie witamina E i będzie sporo, sporo innych ciekawych tematów. Ja obiecuję, że Wam osobiście zademonstruję, jak naturalną, niechemiczną witaminę C w postaci proszku można dodać do posiłków. Taki materiał na naszym kanale również się znajdzie. Do zobaczenia.